Zapraszamy, zapraszamy. Z nami jest pan poseł Marcin Romanowski, były wiceminister sprawiedliwości, który no, nie na paryskim, ale na budapesztańskim bruku przebywa.
Budapesztańskim bruku.
Witamy serdecznie, dzień dobry.
Tak jest, witam serdecznie panów redaktorów. Dzień dobry państwu.
Panie, pa, panie pośle, no sytu- o sytuację Zbigniewa Ziobro chcemy, chcemy zapytać, bo nie jest tajemnicą, że obecna, obecna ekipa Ministerstwa Sprawiedliwości, pan minister Żurek dąży do wydania europejskiego nakazu aresztowania wobec ministra Zbigniewa Ziobry. Jaka jest decyzja pana ministra Ziobry? Czy on chce zostać w Budapeszcie bądź gdzieś indziej, czy, czy, czy chce tutaj wrócić? No wiadomy też jest kontekst choroby pana, pana ministra. Jak pan do tego się odniesie?
No tak, rzeczywiście mamy do czynienia z no, jawnym prześladowaniem politycznym, z sytuacją, w której nielegalna prokuratura, stawiając absurdalne zarzuty, no, w większości je znam, bo, bo analogiczne, no, z tych dwudziestu sześciu dziewiętnaście zarzutów to ja również usłyszałem, a jeszcze jeżeli do tego dodamy fakt, no, że mamy nielegalnie przejęte sądy, czystki w wydziałach karnych, co jest no, wyjątkowo skandaliczne. Proszę zauważyć, że to kwestionowanie neosędziów tak zwanych jakoś panu Żurkowi w Wydziale Gospodarczym, który jego sprawę frankową rozstrzygał, nie przeszkadzało, ale jak już są sprawy, wydziały karne, gdzie właśnie te areszty, europejskie nakazy aresztowania, czy wyroki karne na liderów opozycji miałyby zapadać, to tam już są czystki i tam sędziowie zaufani trafiają do tych wydziałów, które takimi sprawami się mają zajmować. No i przede wszystkim oczywiście likwidacja losowego przydziału spraw, żeby właśnie ci nielegalnie powołani przewodniczący wydziałów mogli wskazywać z palca, kto będzie rozstrzygał. No jeżeli jeszcze, jak pan redaktor zauważył, dodamy do tego kwestię choroby, choroby pana ministra, no to ja nie miałbym wątpliwości, żeby, żeby rekomendować panu ministrowi niepoddawanie się represjom. Nie jest bohaterstwem dać się zamknąć bandytom w więzieniu, tylko trzeba walczyć, a jestem przekonany, że pan minister podejmie taką decyzję, która będzie najlepsza dla Polski, a w tych warunkach najlepszą dla Polski decyzją jest w mojej ocenie jak najskuteczniejsza walka z tym bezprawiem, z którym się spotykamy obecnie w Polsce od prawie dwóch lat.
Panie ministrze, bo kwestia istnienia uchodźców politycznych na terenie Unii Europejskiej jest zauważana przez prasę amerykańską. Myśmy cytowali dzisiaj Washington Times, tam pa, pana osoba jest podawana jako, jako przykład, ale tutaj to nie jest nie jedyny przykład, bo w, w Stanach Zjednoczonych o azyl polityczny poprosiła niemiecka pani polityk Naomi Seibt, która no też uważa, że, że nie może liczyć na sprawiedliwe potraktowanie w swojej ojczyźnie. To, to jest jakiś szerszy w ogóle problem.
Tak, rzeczywiście, no, to jest to, co się dzieje teraz w Stanach Zjednoczonych, no, wokół Sekretariatu Stanu i, i, i w innych miejscach administracji Donalda Trumpa, no, to jest w pewnym sensie kontynuacja tego, co J D Vance w marcu tego roku mówił w Monachium, gdzie pokazywał właśnie, jak w Europie neobolszewicka cenzura prowadzi do skazywania ludzi za modlitwę w myślach pod kliniką aborcyjną. No to jest Orwell, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, nawet tego typu rzeczy praktycznie nie, nawet nie przewidywał, et cetera, et cetera. Więc rzeczywiście no, mamy do czynienia z, w całej Europie z, no, z różnego rodzaju prześladowaniami. Myślę, że to, co teraz jest komunikowane, bo przecież krytycznie, <laughs> jak to New York Times też o tym pisał i kilka innych amerykańskich gazet w ostat-, ostatnim czasie, to jest po prostu w mojej ocenie przygotowywanie się do, do podobnego działania, jak to miało miejsce w lutym i później tego roku w odniesieniu do Afrykanerów, gdzie, gdzie administracja Trumpa przyjęła jako uchodźców prześladowanych właśnie białych w, w Afryce Południowej. Ale może wracając do Europy, no rzeczywiście pan redaktor wspomniał Niemkę, która jest, której Antifa grozi pobiciem, śmiercią i brak reakcji ze strony władz niemieckich skłonił tę panią do, do poproszenia o azyl w Stanach Zjednoczonych, a rzeczywiście w Europie mamy również azylantów. Właśnie jeden z nich mówi teraz do, do panów. I myślę, że no to też jest ważne, żeby, żeby też dać sygnał światu, jak, z jakimi brutalnymi działaniami, z jakim bezprawiem, lawfare, taką wojną prawną przeciwko politykom opozycji mamy do czynienia w, w Polsce. No to jest skandalem w ogóle, że, że że, że rzeczywiście inne państwo Unii Europejskiej daje azyl polityczny. Skandalem w tym sensie, że to pokazuje, że, że Polska pod rządami Tuska została sprowadzona do poziomu Białorusi, a, a decyzja Interpolu z pierwszej połowy tego roku, odmowa wydania czerwonej noty w stosunku do mnie, no to już zupełnie sprowadza nas na, do, na poziom republik bananowych, niczego nie ujmując republikom bananowym. No taką mamy sytuację obecnie w Polsce. No tak jesteśmy postrzegani. Oczywiście państwa Unii Europejskiej same zainstalowały Tuska w Warszawie, więc no, ta hipokryzja europejska oczywiście działa i jest poklepywane po plecach, ale coraz bardziej widać również właśnie na świecie, z jakimi skandalicznymi działaniami mamy do czynienia, a to, co się dzieje w stosunku do ministra Ziobro, jest no jakby zwielokrotnieniem tego i jest też, przepraszam, że tak powiem, traktując pana ministra Ziobro trochę instrumentalnie, no ale siebie też traktuję trochę instrumentalnie jako narzędzie do, do pokazywania tego, co się dzieje w Polsce, że, że jego osoba jako kogoś, kto to otrzymałby na przykład azyl w innym państwie Unii Europejskiej czy w Stanach Zjednoczonych, na pewno miałaby, dawałaby mocniejszy wydźwięk temu, co się dzieje w Polsce.
Ale to tak na sam koniec, panie ministrze, ale czy to znaczy, że mamy się spodziewać, że Ameryka jest takim miejscem rozważanym też jako ewentualne miejsce schronienia, gdyby się okazało, że na przykład sytuacja na Węgrzech się zmienia?
Nie sądzę, żeby sytuacja na Węgrzech się zmieniała, panie redaktorze, bo, bo oczywiście w polskiej prasie, mediach liberalnych to jest celebrowane. Proszę przypomnieć sobie, co było cztery lata temu. Też wtedy skazywano Viktora Orbana na porażkę, zyskał większość konstytucyjną. Teraz może tej większości konstytucyjnej nie będzie, ale jakby trendy, sondaże pokazują raczej zwycięstwo Viktora Orbana, a ta ostatnia wizyta w Stanach Zjednoczonych rzeczywiście była olbrzymim sukcesem, najniższe ceny energii na Węgrzech w porównaniu z...
Panie ministrze, tak to wszystko wiemy, ale czy to, jak tu proszę o ten trop amerykański jednak, myślę, że to interesuje naszych słuchaczy odpowiedzieć.
Panie redaktorze, no to proszę pytać Amerykanów, nie, nie mnie, to nie ja tego typu decyzje oczywiście podejmuję, ale to, co chciałem po prostu powiedzieć, to to, że jestem bardzo wdzięczny panu Wiktorowi, panu premierowi Orbanowi Republice Węgierskiej za to, że, że pokazali, że są przyjaciółmi Polski. Czasami różnimy się w różnych kwestiach, ale, ale zawsze, zawsze wspierają Polaków i myślę, że to jest w tym wszystkim najważniejsze. A co, co będzie za kilka miesięcy, to oczywiście czas pokaże, natomiast myślę, że najważniejsze jest teraz to, żeby zrobić wszystko, żeby odsunąć no, ten bezprawny reżim Tuska od władzy, no, rząd marionetkowy, który dewastuje, dewastuje Polskę.
Były minister Marcin Romanowski, Prawo i Sprawiedliwość z budapesztańskiego bruku ma głos w, w, w Radio Republika. Bardzo serdecznie dziękujemy, panie ministrze.
Dziękujemy za rozmowę.
Bardzo dziękuję, dobrego dnia.